Proszę bardzo.
Czy to jest chinkali?
Tak, to jest chinkali. We własnej osobie gruzińskiej.
Przepraszam, można za cycka złapać?
Oczywiście. Pomyślałam sobie, no dobra, to jeszcze tylko łomot i wakacje, nie?
Ja zapraszam Państwa, bo to trzeba na 4,
<laughs> Proszę.
Dlaczego na 4?
bo nas jest trójka.
A można trochę nam tłumaczyć, bo nie każdy jest ekspert w kuchni gruzińskiej, prawda? Co tu mamy w środku?
W środku jest czarny ziemniak z boczkiem wędzonym, przesmażony na maśle i duszony na maśle. Do tego jest tam kolendra i też z zewnątrz jest kolendra z pietruszką, żeby podbić jeszcze bardziej aromat, no, Bałkanów, Kaukazu.
Naprawdę bardzo mi smakował farsz. W ogóle jest to bardzo ciekawe danie, odważne bardzo. Smakuje wam to?
Bardzo tłusty, bo tak musi być.
Ale musi być tłuste.
Miał być tłusty.
Ale tak ma być, nie, ja wiem, tak ma być tłusty, ale mi smakował, naprawdę.
Miał być tłusty.
No cóż, nie mam nic innego do roboty. Chodzi o to, żeby ziemniak pachniał ziemniakiem, a nie jakimś odmieńcem. I żeby nie mylić, w związku z tym dostajesz złoty fartuch.
Zbaraniałam całkowicie. To mnie tak oszołomiło, że zobaczcie, no, leżeć. Gęsia skórka cały czas.
Wiesz, co to znaczy?
Że jestem w czternastce?
No.
I że będę z wami gotować?
Tak.
Magdusiu, proszę.
Jezu! Ja dziękuję.
Ty się tego po mnie nie spodziewałaś, ja wiem.
Nigdy. Cyk. Jedno chinkali i złoto jest moje.
Drżysz cała, dziewczyno.
No jak mam nie drżeć? Jak ja pójdę spać dzisiaj?
Złoty fartuch.
To nie idź!
Pójdę w fartuchu.
Tak, tak, właśnie.
Ninja.
Ninja.
Master Ninja.
Brawo.
Dziękuję wam.
Ciao.
Brawo.
Złoty! Ja już jestem w czternastce. To jest tylko 13 osób do eliminacji i książka jest moja. I choinkę, i prezenty gwiazdkowe dla całej rodziny mam szczapki. Kurde, z dedykacjami dostaną.